Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zmienić tło na zdjęciu, żeby jeszcze lepiej wyeksponować postaci. Chodzi o rozmycie tła. Oczywiście efekt ten najlepiej robić w momencie robienia zdjęcia, ale co jeśli później zechce nam się jeszcze coś bardziej uwypuklić? Do tego celu użyjemy specjalnego efektu, który znajduje się pod zakładką Filtr w galerii rozmyć. Chodzi o rozmycie przesłony. Zanim jednak to zrobimy, to zdjęcie zamienię na obiekt inteligentny. W ten sposób będę miał więcej kontroli nad efektem, którego chcę użyć. To nie dotyczy tylko tego jednego konkretnego efektu, ale ma zastosowanie zawsze. Konwertuj na obiekt inteligentny. Teraz przechodzę do zakładki Filtr i wybieram galerię rozmyć, a tutaj rozmycie przesłony. Oczywiście jest tutaj więcej filtrów i o każdym można by mówić godzinami. Rozmycie przesłony to temat dzisiejszego odcinka. Po wybraniu tego efektu program od razu wskazał mi owal z takim punktem centralnym w środku i poza tym owalem właśnie będzie zachodzić efekt rozmycia. Oczywiście zmiana tego kształtu ma konsekwencje dla rozmycia. Powiedzmy, że zależy mi na tym, żeby tutaj wyeksponować tylko ten czerwony prezent. W tym celu zmniejszę cały owal i przesunę go w kierunku wspomnianego prezentu. W ten sposób zobacz, że wyeksponowany został tylko rzeczywiście cały ten prezent, a postaci na zdjęciu już nie. Mogę jeszcze dowolnie manipulować tym rozmyciem, jeśli lewym klawiszem myszy kliknę tutaj i zadam rozmycie tego rodzaju, oczywiście bez sensu takie, no powiedzmy trochę mniejsze albo jeszcze inne, tak by bardziej było widać to, o co mi chodzi. Tutaj są jeszcze takie cztery punkty, na które również warto zwrócić uwagę. Te cztery punkty można przesuwać w dowolne miejsca i to też ma oczywiście znaczenie dla całego rozmycia, o które nam tutaj chodzi. Ale zauważ, że przesunięcie jednego punktu równa się przesunięciu wszystkich. Można to oczywiście zmienić, jeżeli wciśniesz na klawiaturze Alt albo Option na Macu i wtedy o, możesz dowolnie sobie, tylko też niestety w linii prostej. O, w ten sposób możesz sobie tutaj jeszcze dodatkowe pola albo objąć rozmyciem, albo nie. No ale powiedzmy, że to jest ten efekt, o który nam chodzi. Klikam OK i kiedy już zobaczyliśmy ten efekt końcowy, hmm, może nie do końca nas to przekonuje, wolelibyśmy zdjąć rozmycie z tych twarzy. Czy to możliwe? Tak, właśnie po to zmieniliśmy to zdjęcie na obiekt inteligentny. Musimy się upewnić, że kolor pierwszego planu jest czarny. Następnie klikamy pędzel i jeszcze musimy tutaj wybrać zaokrąglony miękki, dość duży. I zobaczcie, co się dzieje, kiedy malujemy po tej właśnie masce i wyłania nam się twarz pierwszej postaci i twarz drugiej postaci. W ten sposób trochę bardziej wyeksponowaliśmy postaci na zdjęciu. Jeśli się podobało, nie zapomnij o subskrypcji, żeby nie ominęły Cię kolejne tutoriale. Pozdrawiam.